Troszkę usypiamy po całym dniu. Szachnitowski. Teraz mamy otwarcie tego spotkania. Jakby usłyszeli moje zawołanie gracze S P S-u. I worek z bramkami się rozwiązuje. Mamy jeden do zera dla Stowarzyszenia Polskiego Sportu. Zawodnika w poprzednim spotkaniu Grzegorz Migdał popisał się trzema pięknymi trafieniami. Ale jak widać, świetnie pracuje w obronie, jednak mamy wyrównanie. Po rykoszecie piłka ląduje w bramce. I na minutę przed końcem mamy status quo. jeden do jednego, remis. Piękne teraz zagranie na lewą stronę. Mamy prowadzenie graczy S P S-u. Kapitalne podanie od bramkarza i świetne wykończenie Jakubczyka. dwa do jednego. Pozostawili zagranie za plecy i mamy out dla graczy w czarnych koszulkach. Przenosimy się znowu pod pole karne. Martin's Home, Migdał! Kapitalna bramka! Piękne zejście do środka. Jeden zwód, atomowe uderzenie. Zrobił to, co potrafi najlepiej. Grzegorz Migdał, trzy do jednego. Jakubczyk. Powoli przemieszczają się pod pole karne. Martin's Home i mamy bramkę w tym momencie. W tych dziwnych okolicznościach Kacprowski umieszcza piłkę w siatce i mamy trzybramkowe prowadzenie graczy S P S-u. Nie najlepsze uderzenie Wielka, jednak piłka odbita od defensora.
I mamy drugą bramkę dla Martin's Home Alliance do pustej bramki. Nie miał problemu napastnik pomarańczowych. W tej sytuacji musiał to trafić i trafił. Świetne zagranie Jurnego. Koronkowa akcja graczy S P S-u. Jurny, Kacprowski i na końcu Grzegorz Migdał. pięć do dwóch Stowarzyszenie Polskiego Sportu, Martin's Home Alliance. Jurny, Jurny, Jurny! Pieczętują przewagę w drugiej części spotkania gracze S P S-u. Zostawili dużo miejsca zawodnikowi z numerem dwudziestym pierwszym w środku parkietu. I ten z bliskiej odległości Jurny mógł zaskoczyć rywali w osłabieniu. Wychodzą z kontrą. Mają przewagę i mają też gola trzeciego w tym spotkaniu. Gracze Martin's Home wykorzystali przewagę, zbliżyli się na odległość trzech bramek do graczy S P S. Ostatnie sekundy tego widowiska. Piłka leci, łapie Wielek. Daleki wyrzut. Końcowa syrena zwiastuje nam koniec tego spotkania. Stowarzyszenie Polskiego Sportu po problemach, zwłaszcza w pierwszej części spotkania, gdzie długo nie mieliśmy bramek, zwycięża ostatecznie drużynę Martin's Home sześć do trzech. Martin's Home, które pozostawia po sobie bardzo dobre wrażenie. Zaprezentowali dobry futbol, dobrą piłkę i mogą być z siebie dumni.